Jeden nieprawidłowy odpowiedź na pytanie funkcjonariusza kontroli paszportowej może kosztować cię wjazd do kraju, deportację lub nawet areszt. Większość podróżnych nie wie, że istnieją prawidłowe i niebezpieczne odpowiedzi na standardowe pytania, które wydają się niegroźne. 15 pytań, które zadają na granicy i jak odpowiadać, aby przejść kontrolę bez problemów. Pierwsze. Jaki jest cel Twojej podróży i jak prawidłowo odpowiadać, aby nie wzbudzać podejrzeń? To najczęstsze pytanie, które zadają w 95% przypadków. Funkcjonariusz chce upewnić się, że cel odpowiada typowi wizy i nie planujesz nielegalnie pracować. Nieprawidłowe odpowiedzi: praca lub biznes, jeśli masz wizę turystyczną, szukanie pracy, spotkanie z pracodawcą, nauka bez wizy studenckiej, przeprowadzam się, szukam mieszkania. Amerykańskie badania wykazały, że 30% odmów związanych jest z niezgodnością celu z typem wizy. Prawidłowe odpowiedzi: dla wizy turystycznej turystyka, wypoczynek, atrakcje, dla wizy gościnnej odwiedziny przyjaciół lub krewnych, dla wizyt biznesowych konferencje, spotkania, negocjacje. Odpowiedź powinna być krótka, konkretna, pewna, bez zbędnych szczegółów. Funkcjonariusz może poprosić o dowody, rezerwacja hotelu dla turystyki, zaproszenie od firmy dla podróży służbowej, list od krewnego dla wizy gościnnej. Bądź gotów szybko przedstawić te dokumenty. Drugie. Jak długo planujesz zostać i dlaczego nie można mówić nie wiem lub jak wyjdzie? Funkcjonariusz sprawdza, czy nie przekroczysz dozwolonego okresu pobytu. Najgorsze odpowiedzi? Nie wiem, jeszcze nie zdecydowałem, jak wyjdzie, może tydzień, może miesiąc, dopóki wiza nie wygaśnie, jak najdłużej, zależy od okoliczności. Brytyjskie badania wykazały, że niejasne odpowiedzi zwiększają prawdopodobieństwo odmowy pięciokrotnie. Prawidłowa odpowiedź powinna być dokładna. 10 dni od 15 do 25, 2 tygodnie, tydzień z powrotem w niedzielę. Okres powinien odpowiadać rezerwacjom. Jeśli mówisz tydzień, a hotel na 3 dni, pojawią się pytania. Optymalnie podawać średni czas turystyczny. 1-2 tygodnie na urlop, 3-5 dni na podróż służbową. Miej bilet powrotny w telefonie jako dowód, że planujesz wyjechać w terminie. Trzecie. Gdzie będziesz mieszkać i dlaczego odpowiedź u przyjaciół może być niebezpieczna? Funkcjonariusz pyta o adres zamieszkania, aby wiedzieć, gdzie cię znaleźć. Niebezpieczne odpowiedzi. Jeszcze nie wiem, znajdę po przyjeździe. U przyjaciół bez konkretnego adresu, na ulicy bez numeru domu, w hostelu nie pamiętam nazwy. Wynajmuję mieszkanie, ale umowa nie jest podpisana. Odpowiedź u przyjaciół jest szczególnie niebezpieczna w USA, Kanadzie, Australii, ponieważ funkcjonariusz może uznać, że planujesz nielegalnie mieszkać, pracować. Badania w Izraelu wykazały, że odpowiedź u przyjaciół zwiększa szanse na dodatkową kontrolę trzykrotnie.
Jeśli naprawdę mieszkasz u przyjaciół, potrzebne są pełne dane. Imię i nazwisko przyjaciela, dokładny adres z numerem domu, telefon przyjaciela. Funkcjonariusz może zadzwonić, aby sprawdzić. Najbezpieczniej jest podać hotel z rezerwacją, nazwa hotelu, adres, daty przyjazdu, odjazdu, numer rezerwacji. Wydrukuj lub zapisz potwierdzenie, aby pokazać, jeśli poproszą. Nigdy nie mów, że jeszcze nie zdecydowałeś się na zakwaterowanie, to ogromna czerwona flaga. Czwarte. Czy byłeś wcześniej w tym kraju i jak nie wpaść w pułapkę sprzeczności? Oficer sprawdza historię podróży, aby wykryć podejrzane zachowanie, zbyt częste wizyty, długie pobyty, naruszenia. Niebezpieczeństwo polega na tym, że oficer widzi w systemie wszystkie twoje wjazdy i wyjazdy. Jeśli powiesz, że nie byłeś, a byłeś 3 razy, złapią cię na kłamstwie. Kanadyjskie badanie wykazało, że sprzeczności między słowami a danymi w systemie są główną przyczyną odmów. Jeśli byłeś, odpowiadaj szczerze. Tak, byłem rok temu przez tydzień jako turysta. Byłem kilka razy, ostatni raz pół roku temu. Byłem dawno, 5 lat temu. Jeśli byłeś wiele razy, podaj przybliżoną liczbę. Byłem około 5 razy w ciągu ostatnich 3 lat, zawsze jako turysta. Nie próbuj ukrywać wcześniejszych wizyt. Oficer widzi je w systemie. Jeśli były problemy z przekroczeniem czasu pobytu, deportacją, odmową, bądź gotowy wyjaśnić, co się zmieniło. Jeśli nigdy nie byłeś, mów szczerze, nie, to mój pierwszy raz. Piąte. Czym się zajmujesz, gdzie pracujesz i dlaczego jesteś bezrobotny? To czerwony flag. Oficer chce upewnić się, że masz więzi z ojczyzną i wrócisz. Niebezpieczne odpowiedzi. Bezrobotny, szukam pracy, freelancer bez konkretów, między pracami, właśnie zostałem zwolniony. Student, ale nie uczę się. Emeryt, ale młody, żyję z oszczędności. Tureckie badanie wykazało, że bezrobotni otrzymują odmowę 7 razy częściej niż pracujący. Prawidłowa odpowiedź powinna pokazywać stabilność. Menedżer w firmie, nauczyciel w szkole, inżynier, lekarz, właściciel firmy. Jeśli jesteś freelancerem, podaj konkretny zawód. Jestem programistą, pracuję zdalnie dla firmy. Jeśli jesteś studentem, studiuję na trzecim roku na uniwersytecie, teraz są wakacje. Bądź gotowy pokazać dowody. Zaświadczenie z pracy, legitymację studencką, dowód emerytalny. Jeśli naprawdę jesteś bezrobotny, lepiej powiedzieć, że jesteś między pracami, ale masz ofertę. Szóste. Ile pieniędzy masz ze sobą i jaka kwota wzbudzi podejrzenia? Oficer sprawdza, czy masz wystarczające środki, aby nie zostać bez pieniędzy i nie zacząć nielegalnie pracować. Niebezpieczne odpowiedzi. Mało lub brak pieniędzy, nie wiem dokładnie, przyjaciele zapłacą za mnie, będę pracować, aby zarobić, tylko karta bez gotówki, nie wiem, ile mam na koncie. Również niebezpieczne jest podawanie więcej niż 10 tysięcy dolarów w gotówce, jeśli nie zostały zadeklarowane.
Australijskie badanie wykazało, że brak środków jest przyczyną 20% odmów. Prawidłowa odpowiedź zależy od długości pobytu. Na tygodniową podróż do Europy 1000-2000 dolarów, na 2 tygodnie 2-3 tysiące. Optymalnie odpowiadać: mam gotówkę w niewielkiej kwocie i karty kredytowe lub mam kartę z wystarczającym limitem. Jeśli oficer poprosi o pokazanie pieniędzy lub wyciągu, bądź gotowy. Niektóre kraje wymagają minimum 50-100 dolarów na dzień pobytu. Siódme. Kto opłaca twoją podróż i dlaczego sponsor wymaga dokumentów? Jeśli podróż opłaca nie ty, a krewny, przyjaciel, firma, to budzi dodatkowe pytania. Niebezpieczne odpowiedzi. Mój przyjaciel płaci, ale dobrze go nie znam. Firma płaci, ale nie mogę wyjaśnić dlaczego. Mój chłopak płaci i planuje zostać z nim. Nieznajomy płaci. Niemieckie badanie wykazało, że sponsorowane podróże są sprawdzane 5 razy dokładniej. Prawidłowa odpowiedź powinna zawierać: kto płaci, dokładne imię i relacje, dlaczego płaci, zrozumiały powód, dowody, list sponsora, wyciąg z konta sponsora, kopię paszportu. Bezpieczne opcje. Moja firma płaci, to podróż służbowa, oto zaproszenie. Moi rodzice płacą, jestem studentem. Oto list sponsora, ja płacę sam. Oto wyciąg. Ósme. Czy masz krewnych lub przyjaciół w tym kraju i kiedy lepiej powiedzieć nie? Oficer sprawdza, czy istnieją powiązania, które mogą motywować do pozostania nielegalnie. Paradoksalnie, czasami bezpieczniej jest powiedzieć, że nie znasz nikogo. Niebezpieczne odpowiedzi: tak, mam dalekiego krewnego, ale nie pamiętam, jak się nazywa. Mam przyjaciela, którego znam tylko z internetu, jest chłopak, przyjechałam do niego, poznaliśmy się online, mam krewnych i chcę się do nich przeprowadzić. Badania w Izraelu wykazały, że posiadanie nielegalnych krewnych automatycznie zwiększa ryzyko odmowy. Prawidłowa strategia? Jeśli krewni są legalnymi obywatelami lub rezydentami, można szczerze powiedzieć: tak, mam brata, jest obywatelem, pracuje tam, mieszka tam. Bądź gotowy podać pełne dane. Imię, adres, telefon, zawód. Jeśli krewni są nielegalni lub nie jesteś pewien ich statusu, bezpieczniej powiedzieć: nie, nikogo nie znam, jestem po prostu turystą. Jeśli jedziesz do romantycznego partnera, to ogromna czerwona flaga, ryzyko fikcyjnego małżeństwa. Dziewiąte. Dlaczego wybrałeś nasz kraj i jak nie wydawać się podejrzanym imigrantem? Oficer chce usłyszeć logiczny powód wyboru kraju. Niebezpieczne odpowiedzi. Słyszałem, że łatwo znaleźć tu pracę, są dobre zasiłki socjalne, chcę się tu przeprowadzić, jest lepiej niż w moim kraju. Przypadkowo wybrałem najtańszy bilet, nie wiem, po prostu chciałem. Badania we Francji wykazały, że odpowiedzi związane z pracą lub imigracją prowadzą do odmowy w 80% przypadków.
Prawidłowe odpowiedzi dla turystów: zawsze marzyłem, aby zobaczyć atrakcję, na przykład wieżę Eiffla, interesuję się kulturą i historią waszego kraju, macie piękną przyrodę, kocham góry i morze, słyszałem wiele dobrego o waszej kuchni i miastach. Dla podróży służbowych. Moja firma otwiera biuro tutaj, przyjechałem na negocjacje, mamy konferencję, oto zaproszenie, mamy partnerów, spotykamy się, aby omówić kontrakt. Można wspomnieć o konkretnych miejscach, które planujesz odwiedzić, to dodaje wiarygodności. Dziesiąte. Podróżujesz sam czy z kimś i dlaczego samotność jest podejrzana? Oficer zwraca uwagę, czy podróżujesz sam, ponieważ podróżnicy samotnicy określonego profilu, młodzi bezrobotni z biednych krajów statystycznie częściej pozostają nielegalnie. Niebezpieczne odpowiedzi, jeśli jesteś sam. Jestem sam, ponieważ szukam pracy tutaj. Jestem sam, chcę znaleźć partnera i zostać. Jestem sam i nie wiem, co będę robił. Miałem lecieć z przyjacielem, ale on się wycofał i nie wiem dlaczego. Badania w Korei wykazały, że młodzi mężczyźni z krajów trzeciego świata podróżujący samodzielnie są kontrolowani 10 razy dokładniej. Prawidłowe odpowiedzi, jeśli jesteś sam. Lubię podróżować samodzielnie, to daje mi wolność, miałem urlop i postanowiłem pojechać. Moi przyjaciele nie mogli w tych terminach. Jeśli z kimś podróżuję z żoną, oto ona, z rodzicami na wakacjach rodzinnych, z kolegami na wyjazd służbowy. Grupa lub para wyglądają mniej podejrzanie niż samotnik, szczególnie jeśli mają słaby paszport. 11. Jakie miejsca planujesz odwiedzić i dlaczego nie można mówić nie wiem jeszcze? Oficer pyta o konkretną trasę, aby sprawdzić, jak poważnie planowałeś podróż. Niebezpieczne odpowiedzi. Nie wiem, jeszcze zobaczę, jak będzie, będę chodzić, gdzie się da. Nie planowałem konkretnie, zależy od pogody i nastroju, gdzie przyjaciele mnie zaprowadzą, nigdzie szczególnie. Po prostu w mieście. Hiszpańskie badanie wykazało, że brak konkretnego planu podwaja czas kontroli. Prawidłowa odpowiedź powinna zawierać 3 do 5 konkretnych miejsc. Planuję odwiedzić muzeum, park, plażę, wieżę, chcę zobaczyć starówkę, centralny plac, katedrę, pojadę do miasta A na 2 dni, potem do miasta B na 3 dni. Nie trzeba opisywać minutowego planu, ale główne punkty należy wymienić. Jeśli to podróż służbowa, mam spotkania w biurze firmy pod adresem oraz konferencję w hotelu nazwa. Miej w telefonie zapisane bilety na pociągi lub wycieczki jako dowód planu. 12. Czy masz bilet powrotny i co zrobić, jeśli planujesz kupić go później? Bilet powrotny to główny dowód, że planujesz opuścić kraj w terminie. Niebezpieczne odpowiedzi. Nie. Kupię później, kiedy zdecyduję. Mam bilet w jedną stronę. Jeszcze nie wiem, kiedy wrócę. Planuję podróżować dalej, ale nie mam biletów. Może zostanę, jeśli mi się spodoba. Kanadyjskie badanie wykazało, że brak biletu powrotnego to przyczyna 50% odmów wjazdu. Prawidłowa odpowiedź: tak, mam bilet powrotny, data wylotu. Oto potwierdzenie w telefonie. Zawsze miej wydrukowany lub elektroniczny bilet gotowy do pokazania. Jeśli planujesz elastyczną trasę, są opcje: kupić całkowicie zwrotny bilet, Pokażesz, potem zwrócisz pieniądze, zarezerwować bilet bez płatności przez serwisy typu Dummy Ticket na dobę, kupić najtańszy bilet, po prostu aby pokazać zamiar wyjazdu. Jeśli lecisz w jedną stronę w sprawach zawodowych, wyjaśnij, że firma zarezerwuje bilet powrotny później i pokaż zaproszenie. 13. Czy przewozisz coś dla kogoś i dlaczego zawsze trzeba mówić nie? To pytanie pułapka mające na celu wykrycie kurierów narkotyków, kontrabandy, zabronionych przedmiotów. Prawidłowa odpowiedź zawsze: nie, przewożę tylko swoje osobiste rzeczy. Jakakolwiek inna odpowiedź wywoła natychmiastową, szczegółową kontrolę i przesłuchanie. Niebezpieczne odpowiedzi: tak, przewożę paczkę dla przyjaciela, ale nie wiem, co jest w środku. Tak, dano mi do przekazania paczkę krewnemu. Tak, przewożę prezenty dla nieznajomych. Tak, nieznajomy poprosił o przekazanie torby. Amerykańskie badanie wykazało, że 80% prób przewozu narkotyków wykorzystuje naiwne kurierki, które myślą, że przewożą nieszkodliwe rzeczy. Jeśli naprawdę przewozisz coś dla kogoś, nawet nieszkodliwe prezenty od krewnych, na pytanie, czy przewozisz coś dla kogoś, odpowiadaj nie. Potem, jeśli poproszę o otwarcie bagażu, możesz wyjaśnić. To moje prezenty dla moich krewnych, sam je kupiłem i zapakowałem. Kluczowe słowo to twoje, a nie cudze. Nigdy nie zgadzaj się przewozić czegoś dla nieznajomych lub mało znanych osób. 14. Czy masz wyroki sądowe lub problemy z prawem i kiedy milczenie to przestępstwo? Oficer sprawdza przeszłość kryminalną. W większości krajów bazy danych są powiązane i oficer widzi twoją historię kryminalną. Niebezpieczeństwo polega na tym, że jeśli powiesz nie, a masz wyrok, który system pokaże, złapią cię na kłamstwie i deportują z zakazem wjazdu. Brytyjskie badanie wykazało, że ukrywanie przeszłości kryminalnej, nawet spłaconego wyroku, jest przyczyną 30% dożywotnich zakazów wjazdu. Prawidłowa odpowiedź zależy od rzeczywistości. Jeśli naprawdę nie masz, odpowiadaj nie, nie ma problemów z prawem. Jeśli masz wyrok, musisz zdecydować, czy o nim mówić. Drobne wykroczenia, takie jak mandaty, można pominąć. To nie są wyroki, warunkowe kary, które zostały dawno spłacone. Można pominąć, jeśli kraj nie wymaga ujawnienia. Poważne przestępstwa należy ujawniać, jeśli kraj bezpośrednio pyta w formularzu wizowym. 15. Dlaczego się denerwujesz i jak się zachować, aby nie wyglądać podejrzanie? Oficerowie są szkoleni w odczytywaniu języka ciała i wykrywaniu kłamstw. Jeśli się denerwujesz, pocisz się, drżysz, unikasz kontaktu wzrokowego, to czerwone flagi. Wiele osób denerwuje się z powodu stresu, nawet jeśli nie mają nic do ukrycia, ale oficer może zinterpretować nerwowość jako oznakę kłamstwa.
Izraelskie badanie wykazało, że 70% osób skierowanych na dodatkową kontrolę zostało wybranych na podstawie języka ciała, a nie dokumentów. Jak się zachować prawidłowo? Utrzymuj kontakt wzrokowy z oficerem, odpowiadaj spokojnie, pewnie, krótko, bez zbędnych szczegółów. Nie tłumacz się, jeśli nie jesteś oskarżany, nie żartuj o bombach, terroryzmie, narkotykach. To przestępstwo, nie spieraj się z oficerem i nie bądź niegrzeczny. Trzymaj ręce na widoku. Nie panikuj, schowaj telefon, nie sprawdzaj wiadomości, zdejmij okulary przeciwsłoneczne i słuchawki, ubieraj się neutralnie. Jeśli zadawane jest to samo pytanie dwa razy, to test na spójność, odpowiadaj tak samo, nie zmieniając szczegółów.